No, witamy w kolejnym dniu. Właśnie się pozbieraliśmy z kampingu. Bardzo fajne wrażenia. Dostęp do ciepłej wody był o 23 nawet. Za naszą trójeczkę z chłopakiem ośmioletnim zapłaciliśmy 67 zł. Więc polecamy. Fajne jeziorko, dużo wędkarzy, czyli jakaś rybka musi być. Jakby ktoś był zainteresowany. No i startujemy dalej. Teraz z tego obozowiska polecimy do zamku Czocha.
Kilkaset metrów od kempingu, gdzie nocowaliśmy, dojeżdżamy do zamku Czocha, który mamy zamiar zwiedzić.
Gdzieś tu parking, tak?
No gdzieś tutaj, o jest. Uważaj. Tu mamy parking, wjeżdżamy. Pod drzewka może, nie? Obowiązkowy magnes zakupiony. I teraz ruszamy ustawić się i czekamy na przewodnika. Zaczynamy za chwilę zwiedzanie zamku Czocha. Tutaj mamy widok na dziedziniec. A za chwilę zaczyna się nasze zwiedzanie.
No i tutaj pojawia się takie naturalne pytanie, kto wzniósł zamek Czocha? I od razu Państwu powiem, nie wiem. Badacze się spierają, dopuszczają ród von Bieberstein, dopuszczają Wacława I króla Czech, dopuszczają Wacława II króla Czech.
Prince's bedroom on the 18th. The room is dominated by the ornate four-post bed. There was once big curtains hanging on both sides of this bed. This explains why at the foot of the bed there is a special gate. This is not the
Trzy noce. No i po tak hucznej zabawie młodzi od razu udali się na spoczynek do łoża. Ale potem minął dzień, dwa, tydzień, miesiąc, rok. A Anna Henrykowi czułości dać nie chciała. Henryk był zły. Zaprosił ją po raz kolejny do łoża, robił komplementy, mówił czułości, ale ta pozostawała wobec niego zimna jak lód. Henryk wściekł się niesamowicie. Uruchomił dźwignię, a ta dźwignia uruchomiła zapadnię i Anna Padła prosto do głębokich wód Kwisy. I od tamtego czasu inni możnowładcy dowiedzieli się o funkcjonalności owej zapadni, dlatego chętnie z niej korzystali, utylizując swoich kochanków. Drodzy Państwo, przejdziemy teraz...
No.
Będzie kręto. Chciałaby Pani teraz wejść? No to zaprowadzę Panią.
Zaczynają się tak widoki.
Narciarski.
Planujemy podjechać pod tą wieżę widokową Skywalk, ale chyba nie będziemy wchodzić.
No zobaczymy.
Zobaczymy.
Dzisiaj słaba szczena.
No.
Późno wyjechaliśmy. Co? Kampa.
Zobaczymy jak.
Nie trafimy. No i dojechaliśmy do wieży Sky. Będziemy pod nią podchodzić, zobaczyć, jak to wygląda.
No i takie mamy tu podejście z parkingu. Troszkę pod górkę, ale nie ma tragedii, wszystko asfaltowane. Młodzież zjechała na czym?
Na pontonie.
Na pontonie przy parkingu. Można sobie atrakcję zrobić dodatkową dla dzieciaków.
Atrakcje
No, jeszcze chwilkę i będziemy. No i doszliśmy. No, jest wysokie. Też robi wrażenie. Kawał wieży. No i wchodzimy na wieżyczkę. Ile było? 48 ulgowy i 65 normalny.
Jakby nienormalnie.
Za wejście.
Miejmy nadzieję, że Dawid nam to wynagrodził.
No.
No.
A tam widać nie na Bogatynię?
No.
Się zastanawiam tam, ty, nie, tam daleko, daleko.
Nie.
Okej, to widzimy się trochę wyżej.
Wiem, tam jest przezroczyste.
Nie, tam jest taka szafka.
No.
O, moje robaczki idą troszeczkę niżej. A te widoki się zaczynają przednie. A to jeszcze nie koniec.
To do zobaczenia na dole. Na plecach. Tu taka ciekawostka. Po niezbyt fajnej drodze, ale wjeżdżamy w zakręt śmierci.
Nazwa przez liczbę wypadków.
O,
No, ale widoczki ładne.
widoki. Mamy parking, to możemy się zatrzymać.
Zobaczymy widoczki.
No dobrze, ale ja się nie znam na kamieniach, nie wiem.
No to chyba śnieżne kotły i śnieżki. No i dotarliśmy sobie na jedzonko. Z Jeleniej Góry się wjeżdża przed Karpaczem. Restauracja Folko. Otoczenie jest super, bardzo ładnie to wygląda. Zobaczymy, jak w środku i jak w menu.
No, jesteśmy po obiadku. Zamówiliśmy sobie schaboszczaka z zapiekanymi ziemniaczkami, pierożki. I młodzież wzięła sobie naleśniki z nutellą. Wszystko całkiem dobre, fajnie. Jak dla mnie to pierogi trochę za mało gorące. No ale ja to muszę mieć taki zestaw obiadowy, żeby aż para z ust szła. No, znaleźliśmy sobie nocleg. Dzisiaj nie będzie pod namiotem. Prawdopodobnie wylądujemy na kwaterze. Także lecimy Karpacz, Kudowe i za Kudową w Dusznikach gdzieś chyba wylądujemy na spanku. No, tu miejsca jest dla dzieci sporo, mają trochę atrakcji. Z tyłu za budynkiem jest jakiś fajny staw, ale to już nie zdążyłem sfilmować. Patrzcie tu.
No to
No, wyjazd z Polanicy Zdroju. Już nie zdążysz. La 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 la. Zieleniec.
taczamy się pod górę.
Do ośrodka Pegas. I tu dzisiaj
Nocujemy.
kończymy dzień drugi. Będzie 602 km wszystko razem, a dzisiaj jest nic bez paru kilometrów 200 zrobione.
Ale i tak dobrze.
To jest ten w Zieleńcu trasy narciarskie.
No, tu są trasy narciarskie.
Dużo tego jest.
No.
Wszystko podkładane w kolejkę. Ładnie, ładnie tu jest.
Mhm. No zobacz, następna.
No jesteśmy praktycznie gdzieś po prawej stronie. No. Tu zimą to musi być niezły ruch.
No.
A wcześniej było tam sporo jakichś szlaków, nie?
Też jest gdzie tutaj połazić.
No. Jeszcze kawałeczek i to gdzieś tu będzie już zaraz, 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 zaraz.
Całkiem przyjemnie.
Prawie. Brawo.
O, tam są noclegi bida z nędzą. Bida.
Tak pisze?
To może my tam...
Bida z nędzą. To dla nas?
No.
O, nie.
Tam też jest bida z nędzą. Pegas jest. Obok bidy z nędzą.
I jest i na... No. Spory parking tu jest.
Mhm.
No jesteśmy. To na dzisiaj kończymy tą zabawę.
Do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia jutro. A młodzież dzisiaj nie da żyć i Dawid zachciało mu się jeszcze podbijać. Więc gramy w piłkę. Kawałek placyku mamy, podbijamy i uciekamy. No dawaj. Obrona jest. Dobrze, to zaznaczamy naszą dzisiaj drugą część z naszego zamku Czocha
Pojechaliśmy do Mirska.
do Mirska. Z Mirska był Świeradów Zdrój, ze Świeradowa Szklarska Poręba. Ze Szklarskiej Poręby to okolice Karpacza, bo tam żeśmy bokiem jakoś ten Karpacz minęli, potem Kowary, z Kowar na Kamienną Górę, z Kamiennej Góry
Do Karpacza. Nie wjeżdżaliśmy do samego Kamienną Górę. Omijaliśmy Wałbrzych dołem
Wałbrzych dołem
do Głuszycy.
do Głuszycy, z Głuszycy na Nową Rudę, z Nowej Rudy do Kudowy Zdrój
No, Rudę. I z Kudowy do Dusznik.
i z Kudowy do Dusznik i tu się kończy nasz drugi dzień.